Przed nami ostatnia ta Formuły 1 i na torze zobaczymy jeszcze tylko trzech kierowców, czołówkę tych zawodników, którzy najlepiej spisali się podczas wczorajszej części sesji kwalifikacyjnej. Pierwszym z nich, którego przed chwileczką widzieliśmy, był Mark Webber. Webber za moment rozpocznie swoje drugie okrążenie kwalifikacyjne. Może zasygnalizujmy od razu, proszę Państwa, że najprawdopodobniej po raz ostatni w tym sezonie oglądamy kwalifikacje właśnie w takim wydaniu, a więc transmitujemy dla Państwa w niedzielę drugą część sesji kwalifikacyjnej, a pierwsza część odbywa się zawsze w sobotę. Zespoły porozumiały się ze sobą, doszły do wniosku, że ten format sesji kwalifikacyjnej nie jest najlepszym rozwiązaniem i już chyba za tydzień podczas Grand Prix Europy na torze Nürburgring będziemy mieli powrót ubiegłorocznego systemu, a więc tylko jeden przejazd sesji kwalifikacyjnej, tylko w sobotę. To naturalnie zmieni także układ naszych transmisji dla Państwa, ale tak jak już mówiłem, na razie jeszcze jest to informacja nieoficjalna, ale wszystko wskazuje na to, że za później lewy zakręt zwany tabak, wjazd we fragment toru, o tutaj zwany po prostu basenem. Webber szybszy od Fisichelli. Raz Kas, Antony Noyes i już będziemy mieli 28-letniego Australijczyka na mecie okrążenia kwalifikacyjnego. Jest szybciej, a więc Webber na pewno utrzyma swoją trzecią pozycję. Doktor Mario Theissen, widzieliśmy, zadowolony szef działu sportu BMW, ten pan w okularach, często pokazują go realizatorzy, no ale to przecież twórca tej znakomitej jednostki napędowej. Nie jest wykluczone, że silnik BMW w przyszłym roku będzie otrzymywał także drugi
Fernando Alonso na pewno walczy nie tylko z Markiem Webberem, ale będzie chciał powalczyć również o pole position z Kimim Raikkonenem. Wiemy, jak istotne tu jest to pierwsze pole startowe właśnie w wyścigu o Grand Prix Monaco, na tym niezwykle ciasnym torze, na tym trudnym torze, na którym wyprzedzanie jest praktycznie niemożliwe. Są jeden, dwa momenty podczas całego okrążenia, na których warto, można decydować się na manewr wyprzedzania. No i oczywiście trzeba jechać bardzo czujnie. Na razie Alonso Wybornie przejechał dwa sektory, kończy trzeci sektor, no i ta przewaga wzrosła do ponad sekundy. Jak zwykle zadowolony w takich momentach Flavio Briatore i najważniejsze, że zadowolony również Fernando Alonso, ale czy ten czas wystarczy, by wywalczyć pole position przed wyścigiem, który dzisiaj o 14:00? Musimy jeszcze chwileczkę poczekać. Za chwilę będzie wszystko jasne. Jeszcze myślę 2-3 minuty i będziemy mieli wszystkie odpowiedzi na te pytania. Przed nami przejazd ostatniego kierowcy Kimiego Raikkonena, który wczoraj był najszybszy i miał prawie pół sekundy przewagi nad Fernando Alonso. To właśnie Iceman na Państwa ekranach.
Ale proszę Państwa, dodajmy od razu, że Fernando Alonso pojechał po prostu znakomicie. No, pomimo tej przewagi, jaką miał Kimi Raikkonen, myślę, że wszystko jeszcze jest otwarte. Raikkonen dysponuje w tej chwili znakomitym samochodem. Zespół Renault, szefowie nawet zespołu Renault, mamy jak na razie lepszy ten łączny czas, ale to nie jest taka wielka różnica podczas poprzedniego Grand Prix, Grand Prix Hiszpanii, gdzie Raikkonen nie miał rywali. Jest nadal przewaga na tym samym poziomie, czyli Fernando Alonso jechał podczas swojego okrążenia szybciej niż jedzie w tej chwili Raikkonen. Raikkonen miał po wczorajszym przejeździe dużo lepszy czas od Fernando Alonso. No i proszę Państwa, jest na pierwszym polu Kimi Raikkonen, ale to, co mówiłem, że Fernando Alonso pojechał po prostu fantastycznie to swoje okrążenie, znacznie zniwelował ten dystans, no ale znamy już pierwszą linię do jutrzejszego wyścigu. Kimi Raikkonen, do dzisiejszego wyścigu Kimi Raikkonen zdobywcą pole position, zdobywcą pierwszego pola startowego w 52.
Do dzisiejszego wyścigu. <laughs>
Grand Prix Monaco na jedynym w całym serialu ulicznym torze.
Gdzieś w głowie chyba ci już utkwiła ta myśl o zmienionej sesji kwalifikacyjnej przeniesionej tylko na sobotę, no ale jak na razie wyścig dzisiaj o 14:00, to Państwo chyba wiedzą już doskonale, bo te wyścigi serii europejskiej zaczynają się zawsze o 14:00 naszego czasu. Jeszcze raz przejazd Kimiego Raikkonena. Rzeczywiście dobry przejazd, no ale Alonso pojechał o wiele lepiej, bo ta przewaga to jest bodaj 8 setnych, więc stracił naprawdę bardzo dużo podczas drugiego przejazdu. No i chyba do końca Flavio Briatore, to Państwo widzą, liczył na to, że jednak w tym trzecim sektorze Raikkonen straci na tyle, żeby to jego zawodnik Fernando Alonso zdobył pole position. Tak więc wielkich niespodzianek nie mieliśmy. Najważniejsze jest to, że Raikkonen ma pole position. Z pierwszej linii obok niego Fernando Alonso, no i potem dwóch równie wybornych kierowców, Mark Webber i Giancarlo Fisichella. W trzeciej linii wystartuje Jarno Trulli i Nick Heidfeld, potem David Coulthard, Michael Schumacher nieco się poprawił, bo przecież był 11 po pierwszej sesji kwalifikacyjnej. Znajdzie się w czwartej linii łącznie na równi w sumie ze Szkotem Davidem Coulthardem, potem Jacques Villeneuve i Rubens Barrichello. To 10. pozycja, 10. czas łączny dwóch sesji kwalifikacyjnych, sobotniej i niedzielnej.
Proszę Państwa, naturalnie nie wiemy, z jaką ilością paliwa wyruszyli zawodnicy do tej sesji kwalifikacyjnej, bo jeszcze raz pragnę przypomnieć, że już tankowanie po tej sesji kwalifikacyjnej jest zabronione, nieznana jest więc naturalnie taktyka poszczególnych teamów. Być może ta znakomita jazda Fernando Alonso wynikała również z tego, że miał o wiele mniej paliwa w zbiorniku swojego auta niż miał tego paliwa Kimi Raikkonen. Czy tak było? Będziemy mogli przekonać się już podczas naszej bezpośredniej relacji z dzisiejszego, podkreślam to, wyścigu o Grand Prix Monaco. 52. edycja na naszych ekranach. Kimi Raikkonen, w tej chwili bezsprzecznie lider zespołu McLarena. Proszę Państwa, w tym kasku, który Państwo oglądają, są małe diamenty umieszczone tam przez firmę Steinmetz. Jak to się stało, że są tam diamenty, opowiemy już Państwu podczas naszej dzisiejszej relacji. Serdecznie na nią zapraszamy. Spotykamy się w studio Formuły 1 TV4 o godzinie 13:45.